Chodzę dziś znów, tobie po głowie.
Kleo, co ci chodzi po głowie?
Przyjemność mi chodzi po głowie.
Przyjemność płynąca z wyjątkowego smaku nowego serka wiejskiego Almette. Innego niż wszystkie. Te pyszne ziarenka zanurzone w śmietance z kremowym twarożkiem, z delikatną ricottą albo w naturalnym skyrze. Nowy serek wiejski Almette. Gdy przyjemność chodzi ci po głowie.
Proszę Państwa, oto frytki. W swoim zwykłym stanie narażone są na niechętne skubanie, zgniatanie, skręcanie, rozszarpywanie. Ratujmy frytki. Ketchup Kotlin ratuje frytki.
Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny.
W Media Expert włączamy niskie ceny. Na przykład telewizor L E D L G, odtwarzanie filmów z U S B czterdzieści dwa cale za jedyne tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Próba choreografii do mojego klipu. Teraz mogę pomyśleć o drugiej przyjemności. Trzeba to będzie jeszcze powtórzyć.
Przyjemność mi chodzi po głowie.
Teraz czas na Knoppersa. Pyszny zbożowy wafelek z mnóstwem dobrych rzeczy w środku. Wypieczony z pszennej mąki, z wartościowymi orzechami, kremem nugatowym, pożywną porcją mleka oraz wzmacniającym kakao. Smakuje i dodaje sił. Knoppers. Dzień należy do Ciebie.
Już w poniedziałek w Fakcie wielkie zmiany dla emerytów, wyrównania Z U S, czternastki, zmiany przeliczenia świadczeń, a także najnowsze mapy atrakcji turystycznych w Polsce. W poniedziałek morze, we wtorek góry, w środę Mazury.
Fakt, o tym się mówi.
Janek jest z nas najstarszy, zna góry jak własną kieszeń. Andrzej wyczuwa lawiny, zawsze ostrzeże nas w porę. A ja przecież nie poddam się grypie, dlatego biorę Gripex Max.
Jedynka, macie wezwanie.
Ruszamy, bo tylko w pełnym składzie nasz zespół może działać skutecznie. Wiem o tym dobrze, przecież pilotuję śmigłowiec.
Gripex Max, siła pełnego składu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny.
Włączone niskie ceny. Media Expert. Włączamy niskie ceny. Przyjemność mi chodź po głowie.
Przyjemność płynąca z wyjątkowego smaku nowego serka wiejskiego Almette. Innego niż wszystkie. Nowy serek wiejski Almette. Gdy przyjemność chodzi Ci po głowie.
Przeziębienie czy grypa spędzają Ci sen z powiek? Weź Gripex Noc, który zwalcza wszystkie objawy, pomaga wygrzać organizm i umożliwia leczniczy sen. Gripex Noc, bo noc wymaga eksperta. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W napozór spokojnym mieście
No sobaki, chcecie, to się zabawimy.
trwa okrutna wojna. Koty zaczynają zwyciężać.
Już za chwilę każdy człowiek na świecie będzie miał alergię na psią sierść.
To może oznaczać koniec psiej rasy. Z misją ratunkową wyrusza dzielny szczeniak. Musi pokonać oszalałe z nienawiści koty. Lewa, prawa! I ocalić swoich właścicieli. Jeff Goldblum w filmie Psy i koty. Jutro o dziesiątej w T V N.
Słuchaj, dziewczyno, ja z tobą rozmawiam spokojnie. Czy ty chcesz stąd wyjechać?
Katarzyna jest bita i więziona przez swojego męża w Egipcie. Detektyw Rutkowski chce ją uwolnić.
To czemu ty płaczesz?
Ja się boję.
Ty musisz być bardziej teraz nastawiona na to, że to się musi udać. Halo? Halo?
Detektyw. W czwartek o dwudziestej drugiej pięć w T V N.
Czy wiesz już, jak działa efekt push-up na moje włosy?
Innowacja firmy Schwarzkopf Taft Volume Power z efektem push-up. Aż do stu procent więcej objętości już od nasady włosów. Zapierająca dech objętość, która trwa w słońcu, na wietrze i w deszczu.
Po prostu efekt push-up.
Nowy Taft Volume Power. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów.
Dla Ciebie. Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny.
W Media Expert włączamy niskie ceny. Na przykład telewizor L E D L G, odtwarzanie filmów z U S B czterdzieści dwa cale za jedyne tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Mm, wiem! Po jednej łyżce. To nowy serek wiejski Almette z kremowym twarożkiem.
Wyczuwam tu tę śmietankową nutę śmietankowego serka Almette.
Mm. Właśnie to mi chodziło po głowie.
Przyjemność mi chodzi po głowie.
W wyjątkowych chwilach Raffaello. Migdałowe serce w aksamitnym kremie otulone płatkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Naukowcy firmy Bayer stworzyli Tapcin, lek przeciw objawom grypy. Tapcin to płynny, skoncentrowany zestaw składników. Jego skuteczność sprawdziliśmy na specjalnym agencie chorym na grypę. Dzięki wieloskładnikowej formule Tapcin skutecznie eliminuje typowe objawy grypy, a płynna postać leków wspomaga szybkie działanie. Efekt? Żadnych widocznych objawów grypy. Teraz dostępny również Tapcin Impact w zielonych kapsułkach do stosowania przed snem. Tapcin. Dla grypy to koniec.
Przyjemność mi chodzi po głowie.
Przyjemność płynąca z wyjątkowego smaku nowego serka wiejskiego Almette. Innego niż wszystkie. Nowy serek wiejski Almette. Gdy przyjemność chodzi ci po głowie.
Dziś filmowy wieczór u mojego sąsiada Filipa. Filip?
Kilka naczyń i zaraz do was dołączę.
Tato, poważnie. Robimy popcorn i zaczynamy oglądać.
Zróbmy to szybciej. Z nowym Fairy Extra Plus. I start!
Poznaj nowy Fairy Extra Plus, który dzięki udoskonalonej formule usuwania tłuszczu zapewnia dwa razy szybsze pozbywanie się przyschniętych zabrudzeń.
Lśniąco czyste. W samą porę.
Wreszcie zdążyłem na początek.
Nowy Fairy Extra Plus, aby zmywać szybko i bez wysiłku.
Żyję w szybkim tempie. Odporność mojego organizmu jest poddawana ciągłej próbie. Przez złą pogodę, stres, wyczerpanie. Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność i pozwala odnaleźć rytm w chaosie codziennego życia. Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność.
Życiorys, podania o pracę, referencje. Boli. Dziś, kiedy mam tę rozmowę. Ja akurat okres. Wymarzona praca, chciałam dobrze wypaść. Masz. Czasem pomaga. Zaczekaj. Weź coś silniejszego.
Oto moment wyboru. Na taki ból może pomóc tylko silny lek.
Wezmę Ibuprom.
Ibuprom precyzyjnie lokalizuje źródło bólu i na nim koncentruje swoją siłę działania.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ibuprom teraz w większym opakowaniu. Oszczędzasz jedną trzecią ceny.
Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny. Media Expert. Włączamy niskie ceny. Chodzę dziś znów tobie po głowie.
Kleo, co ci chodzi po głowie?
Przyjemność mi Chodzi po głowie.
Przyjemność płynąca z wyjątkowego smaku nowego serka wiejskiego Almette. Innego niż wszystkie. Te pyszne ziarenka zanurzone w śmietance z kremowym twarożkiem, z delikatną ricottą albo w naturalnym skyrze. Nowy serek wiejski Almette. Gdy przyjemność chodzi ci po głowie.
Przegrywasz czasami z bólem? Znam to. Moja walka z migreną też często bywała nierówna. Ból był silniejszy ode mnie. Byłam bezsilna. Teraz wspiera mnie siła Ibupromu Max. I czuję się pewnie, bo to najsilniejszy Ibuprom, maksymalna dawka. Poza tym lubię wygrywać. Czuję się z tym świetnie.
Ibuprom Max. Maksymalna siła daje pewność.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Szwecja to piękny kraj. Żyjemy naturalnie i ekologicznie. Wszystko, co nas otacza, jest piękne i solidne. Dbamy o zdrowie. A to, czym jeździmy, jest naprawdę bezpieczne.
W testach zderzeniowych Euro N C A P Toyota Yaris uzyskała identyczny wynik skuteczności ogólnej co Volvo S osiemdziesiąt. Toyota Yaris. Naprawdę bezpieczna.
Hej, hej, rusza wielka Hugomania! W batonikach Danio są magnety z Hugo do zbierania. Im więcej ich zbierzemy, tym większa siła przyciągania. Niektórzy przyciągną Game Boye i gry komputerowe. Podwójny batonik Danio i Hugomania. Wielka siła przyciągania.
To był cudowny dzień. Dzieciaki śmiały się i dokazywały. Już mieliśmy pójść na karuzelę, gdy ból zatrzymał całą zabawę. Na szczęście miałam nowy Nurofen w czerwonych kapsułkach.
Ból cię spowolnił? Przewiń go. Nurofen w płynnych kapsułkach błyskawicznie wchłania się i usuwa ból.
Już po chwili pędziliśmy na karuzelę.
Nowy Nurofen Ultra Forte trafia w ból naprawdę szybko. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Próba choreografii do mojego klipu. Teraz mogę pomyśleć o drugiej przyjemności. Trzeba to będzie jeszcze powtórzyć.
Przyjemność mi chodzi po głowie.
Na serial zaprasza producent preparatu na gardło Trachisept.
Na film zaprasza producent Kinder Delice.